Grande Punto na etapie, gdzie ta lampa już jest zrobiona. A dla przypomnienia, tak wygląda druga. Lampy udało się uratować, one były wcześniej już robione przez kogoś, znaczy próba była regeneracji tych lamp. Niestety więcej szkód było narobione niż pożytku. Takie bardzo, bardzo głębokie rysy były do połowy. Dalej ktoś zaprzestał polerowania. Udało się. Lampy faktycznie wyglądają jak nowe i właściwie regeneracja tych kloszy wyniosła mniej niż montaż i demontaż lamp na samochodzie. sto złotych kosztuje przywrócenie nawet bardzo mocno zniszczonych kloszy do takiego stanu.